Na e, każdej stronie będę pisał, że nie zobaczta, że to jest na Kaszebach, że tu są Kaszebi, że oni mają swój język, ale że oni są tacy, a tacy. Nie.
Przydny bohatera jest Warszawa.
Te by musiał tę książkę przeczytać, żeby te zobaczył, że, że to, <laughs> ja, to taka psychologiczna gra ze mną była prowadzona, że okej, ale ty musisz zmienić jeszcze to i to i to w fabule.
No i sobie dało, że nie czytał.
A ja sobie myślę, jeżeli ja to zmienię, to tego efektu, który ja chcę osiągnąć, nie będzie.
Chcę też rzec naszym obzernikom, że ten egzemplar to jest darenk od autora, od Szymona Grota, no i chcemy go dać. Energia do informowani dowona ma Akademia O Z E, która pomoże sobie zacząć kariera w odnowialnych zdrojach energii. Akademia O Z E kropka com. A tyś Ekobudowlanka, fotowoltaika, pompę ciepła, udatkowieni modernizację checie. W Kaszëbë i swiat wsiedkłe na glanc dzanka Dobrzyńce, salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, krany, łemiwolci i wsiedkłe do łaznie. Te wybieroś, łeni zamonteją. Remio Sobieścigo czterdzieści jeden.
Kaszëbsczé media wrzucają wëższi bieg z O K Serwis Mariusz Słowi Lëzëno. Mechanika, klimatyzacjô, wùlkanizacjô.
Naje programy są dobrze wykùńczoné dzanka Dobrzyńce. Solid Invest Poland. Wëkùńczenia. Witam bardzo serdecznie w kawie i kuchu w Kaszëbë i swiat. Ja so zwie Adam Hybel, a dziś przeniesiemy so w smroczny świat na Nordze Kaszëb i przezdrzymy so temu, czy nasza kultura po prawdzie jest smroczno, tak jak opisywał ja autor książki Jo, Szymon Grot, który jest dzisiaj naszym gościem. Witam bardzo serdecznie.
Witam.
Jeżeli idzie o ta książka, na początku to miało być scenarnik radiowego słuchawiścia. Skądka przeszła sobie łudba na to, żeby ta, ta smroczna historia naleźć na Kaszebach, albo skądka sobie przeszło to, żeby Kaszebę opisać jak no taci smroczny świat?
Po pierwsze to, to urosło, dlatego że ja miał full czasu, bo na świat naszła hera, była pandemia, ja był zamkły w takim maleńkim mieszkaniu we Warszawie. Ja po prostu zaczął pisać. A dlaczego to jest na Kaszebach? Bo ja jestem Kaszebą, tej Polasze, czy piszą swoje kniżki, tej piszą o Polsce, ja piszę o Kaszebach.
I e, jeśli idzie o ta smroczność, bo to je kryminał osadzony na Kaszebach, gdzie dochodzi do morderstwów baro makabrycznych, baro dziwnych, krejamnych. Myślisz, że w kaszëbscy kulturze są inspiracje do tego, żeby pokazywać też ta smroczną stronę? No bo my baro często parłancimy kaszëbską kulturę z taką wiejską, radosną, festynową.
Ja myślę, że w każdej kulturze są takie smroczne strony. Wszystkie kultury mają swoje rytuały, które wiedno mają taki smroczny zaczątek. Ja wszystkim polecywam takiego dzieła takiego antropologa René Girarda, który pisze o rytuałach, o ich, o tym, dlaczego one powstały. To wiedno je takie, tak, taką baro smroczną historię. I Kaszebi, którzy mają baro płegatną kulturę, którzy mają full tych <clears throat> rytuałów, też mają takie elementy. Nawet jeżeli te, nawet jeżeli my weźmiemy Polterabend, to on też ma taki mroczny zaczątek, bo to chodało o to, żeby tego poltera, tego złego demona, ducha e, przeganić.
No to jest bardzo ciekawe. Sam fakt, że te nazwą to nie jest weka, tradycją, ale rytuała. To ju brzmi inaczej. No to jakie rytuały są opisane na kartach twojej książki?
E, I scena kani, które i takim klasycznym rytuałem z kozłą ofiarnym. I to, to jest coś, co jest w każdej kulturze. To je w kulturze żydowskiej, oni też mieli wyganianie kozła na pustynię. To je w słowiańskiej kulturze my mamy to palenie marzanne albo topienie. To jest taki najbardziej smroczny rytuał, który występuje w tej kniżce i też polterabend, i też je wydolmaczony, dlaczego on jest smroczny. Co jeszcze? Ja, teraz ja zabył. A są też paneszki, gwiazdki, to też są tam smroczne elementy. Ja też dodał swój element do tych paneszków, bo u mnie jest też jeden dodatkowy paneszk, to je łypi. Ten je osobliwym elementem kultury Beczi. Beka to je taci, w tej kniżce to je gard, który je to je płezwa zainspirowana rezerwatem i to też je w tym miejscu, gdzie dziś ten rezerwat je.
Nie idzie o rezerwat, choć pewno pozwa je zainspirowana.
Po prostu ja w, w tej kniżce stworzył taki świat, w którym nigdy to ta wieś nie łesta zalona bez morza, bez hewinga, nie bez morza, bo ludzie z Nordy by mnie zabili.
<laughs> Tak je, może to je tam dali ten bełt, a, a tu je hewinga. Jeśli W tymie paneszków czy gwiździów, no to tu musimy rzec, że jeśli nama so wiadomo, że ta baba z dziada to są prosto taci żorotny ledze, co prześle sobie dostać jakieś jaja czy jakieś plińce. No nie, baba z dziada to są dechy przodków i te dowoź i majestku, co je dość pogańści. Ale przechodające już do sami fabuły. Beka to je ta melezna, chterna je dość hermetyczno, tam ledze mają swoje krejamnote, tam jeśli dzeje są taci mordarstwo, to docyźny, teren przejeźdźa z Warszawy, zając się tą sprawą kryminalną, nimoletko. To, to je wiera narzesieni do takich historiów grozę amerykańskich, choćby do Lovecrafta, gdzie też są taci hermetyczne spolezne, w, jaci, w jakich są jakieś smroczne krejamnote i ledzą z butna ciężko je zrozumieć.
Jo, jedną z inspiracjów do napisania tej książki był taki film, ja wiem, że też jest książka, ale ja blues webzerł film, Harry Angel. To jest taki, taki smroczny kryminał, baro oldschoolowy, amerykański, z elementami horroru i tam też je tako spolezna baro zamkła. Ja myślę, że wszyscy, wszyscy takie, takie małe spolezne są baro lekkim łykiem patrzą na ludzi, którzy przerezywują do nich z, z butna.
I próbują mieszać i zmieniwać to, do czego oni są przenąceni.
Jo.
Jeśli idzie o książkę, to też bardzo ważnym elementem są te wszystkie kaszëbskie elementy kulturowe czy językowe, choćby przedny bohatera przejeźdźa i jest zdziwiony, że ta beka je napisano dwa razy. To są debeltne tofle, coś co dla nas jest normalne w naszym krajobrazu, ale dla ludzi z Polski może to być zdziwienie, osobliwie ci płezwa tak samo brzmi po polsku jak po kaszëbsku i tak samo co pisze. To jest coś, czego feleje mnie sowedowo kol polskich autorów, nawet jeśli akcja je osadzono na Kaszebach, to tego kaszëbskiego języka czy kaszëbskiego decha, ju nie godające o korzeniach rytuałów nie ma.
Ja myślę, że w ogóle my albo jesma wyrzucywani z tych filmów i jeżeli wa webzerace seriale polskie, które są dzieją tu, to ci herojowie jeżdżą po tych Kaszebach, tych taflów nie ma. Nikt nie gada. To, to jest dla mnie najdziwniejsze, bo ja teraz mieszkam w Sopłoce i nawet kachene wszyscy gadają jo. Właściciel, który mnie wynajmuje dom, dom też gada jo. Czy ja idę do Krymu, Wszyscy gadają jo. I dlatego titel tej książce je jo, bo to mnie robiło nerwes. Na, nazwiska. Wszyscy mają, Jezus, wszyscy w tych filmach, serialach mają nazwiska Jagiełło, Poniatowski, Stanisławowski.
A mieszkają w Pucku.
A mieszkają w Pucku, gdzie co drudzy to je Konkol, albo Plichta, albo inszy Richard. No, mimo nas na naszej ziemi w tych dziełach kulturowych, które powstawają poza Kaszebama.
To wychodzą z jakiejś niechęci do zgłębienia temy tych autorów, czy, czy bardziej z tego, że oni są przenęceni do jakiegoś swojego świata i prosto chcą ten swój świat przenieść bliżej morza?
Ja myślę, że to jest ta, ta druga wersja, że oni są już przenęceni, że oni mają swoje wyobrażenie o tym, że oni chcieliby e, zrobić coś, co jest nad morzem, bo to jest e, piękny kraj maleńk, to e, bardzo belno wezrzec, ale że tu są jacy, jacy tacy ledze, jacy z Kaszebi, to, to nie jest do końca wygodno, że może my nie będziemy o tym gadać. Oni i tak nic nie powiedzą, oni to i tak nic, żadnego głosu nie podniosą, więc po co?
Wiadomo mi jest, że to jest też bolesne, że my Kasiebie jesteśmy traktowani w polskiej kulturze co, co le mało jak no tło. Nie mamy czegoś takiego jak przydny bohaterowie, którzy by bele Kasieba ma. Bluz to są ledze, co przejechali tu budować z Gdynia i spotkali sobie jakiś tam Kasiebów, którzy dziwno tińceją i dziwno sobie blokają. No i tu muszę rzec, że kol ciebie jest dość podobno, bo przydny bohatera jest z Warszawy.
I jo, ale to nie, te by musiał tę książkę przeczytać, żeby te zobaczył, że, że to, <laughs> ja, że to, że ten główny heroj jest z Warszawy, to jest bardzo dobro, bardzo dobre dla Kaszebów, bo oni by nie chcieli mieć takiego heroja jak ten heroj z tej książki.
No i sobie wydało, że nie czytał. Tutaj kwestie moralności też są bardzo ważne i myślę, że to jest coś, co jest ciekawe w literaturze, czy też we filmie, w serialach, czy podejmą bohatera jakiś wybier, my się z nim zgodzimy albo nie, później dopisze są, a później dopisze, często wiele sezonów czy wiele dzylów później, okazywało się, że ten wybier wcale nie był moralno taki, jak my by go oceniwali na początku. Kol sobie też ta, ta relatywność, te rozmaite rozterci moralne są w tej książce.
Ja myślę, że kiedy ja, ja pisał tę książkę, ja miał przed oczyma takie pytanie, czy człowiek, który jest zły, czy on wie, że on jest zły?
Czë òn mô taką swiądã, że jô jem złim człowiekã? Czë òn y, bãdze sã y, zawsze wypierac tegò, y, òkłamiwac sóm sebie nawetka? Y, czë òn y, pò prostu wié, że jô jem złi? I to je, bò to téż y, mëszlã, że y, nót je rzeknąc, że to nie je knéżka napisónô pò to, żebë tësączny rôz y, tim Antkóm gadac, że jo, tu są Kaszëbi, ma istniejemë, ma, mamy język, ma... E, nie, to je knéżka, która e, ma te elementy kaszëbskie, bò ja jem Kaszëbą i bò jak Pòlôch pisze e, swòje knéżką, téż ma elementy pòlskie. Ale to je knéżka, która, e, która miała inny cel, która powstała e, po to, bo ja blós chcę napisać knéżkę.
Mhm. Znaczy nie ma czegoś takiego jak poczecy misję, że muszę coś zrobić, no to e, wybieram sobie, czy zrobię komputerową grę, czy książkę, czy, e, czy co innego i tak wypadło na książkę, no to teraz nauczę jak pisać na przykład.
Jo, i na każdej stronie będę pisał, że ale nie zobaczcie, że to je na Kaszëbach, że tu są Kaszëbi, że oni mają swój język, ale że oni są tacy, a tacy. Nie, kto to bãdze czytał i ja też widzę z recenzjów, że ludzie są zdziwieni, że tyle o tych Kaszëbach są dowiadują, ale to nie jest... No i
To nie, nie, ma, ta, nie jest taki na moc dydaktyczny.
jo, wedle mnie tego je za dużo. I to jest bardzo fajne, że powstawają takie, że, takie portale jak Bierszczuba, jak insze takie, takie rzeczy, że one nie są takie dydaktyczne, jak to rzekł.
No, my, prosto my Kaszëbi musimy bardzo często też podsztrychiwać, że my jesteśmy normalni, że my lubimy ciekawe historie, lubimy sobie dać wcygnąć w jakąś opowiednia, a nie bluz każdego dnia zastanawiać się, czy to, co ja robię, jest dobre dla tatczyzny i tak dalej. Co do twojej historii, która, tak jak na zaczątku ja godu, na zaczątku była scenarnika radiowego słuchawiścia, później dopiero przeszło to na literatura i później zaczął się też ten cały drandzi proces siekani za wydowizną. Od debiutanta wydowizny oczekiwały pewne insi narracje.
Tak, żeby to było mniej kontrowersyjne, bo ta knéżka, ona, jak ja już rzekł, ona i o takich um, moralnych rozterkach, o tym, czy, o tym, czym jest zło i czy zło mòżna wëdolmaczëc przed samim sobą. No, wëdawiznë twierdzëłë, że to je zbyt kòntrowersyjné. To spòsób, w jaczi jô to òpisôł, że to, je, że to trzeba zmienic. Nawetka jedno z, jedna z tych wëdawiznów, ona powiedziała, że jo, to je baro fejn, to baro y, duża wydawizna. Czyli wy y, wpiszecie sam w Google największe wydawizny w Polsce, to ona tam będzie, ja nie będę gadał, chtërna to je. I oni powiedzieli, że jo, to je baro fejn, baro fejn, tyle, że my cydumy insze zakończenie i y, szkic tego, jak ma się zaczynać y, następna część.
Aha.
I tej my y, ci to wydumę.
To jest ciekawa rzecz z perspektywy kogoś, kto, kto nie znaje tego pisarskiego warku, że, że to tak te relacje z wydowizną mogą wezdrzec. Na zasadzie mece powiemy, jak moś pisać. Ja, ja był przekonany, że to pisarz dowo dokos, a wydowizna stwierdziło, okej, to jest fejn, albo dzanka, ale my tego nie wedumy.
Nie, ja miał też taką sytuację, że mnie już powiedzieli, że to jest baro fejn. Ja miał umowę, która była jednostronnie podpisana. Tej ostatniego dnia oni mi napisali, że to taka psychologiczna gra ze mną była prowadzona, że okej, ale ty musisz zmienić jeszcze to i to i to w fabule. A ja sobie myślę, jeżeli ja to zmienię, to tego efektu, który ja chcę osiągnąć, nie będzie po prostu. No i sobie rozmyślił, to też było takie drandzie doświadczenie.
Mhm. No i w końcu nalazła so wydowizna, która zgodziła so na twoje warunki, a te so zgodził na jej warunki.
I jo, tak to było. My są spotkali w pół drogi, albo nawet bardziej po mojej stronie drogi. Na szczęście, nawet całkowicie po mojej stronie drogi. Jo, to jest wydawizna, wydawnictwo najlepsze. To jest część wydawizny Pruszyński Media.
Mhm.
No to knyżka je w całej Polsce, można ją kupić we wszystkich, ja nie będę może imionów kromów godał, ale jest dostępna wszędzie, więc.
W sycowych księgarniach. Mhm. No i taci darenk na święta na przykład może być, tym bardziej, że wątk paneszków je, może ta świąteczna klima pewna insio jak Kevin są doma, ale też e, można w to wleść.
Jo, ale to jest taki dereng, który wam może tak nabyć, ale dla dorosłych. <laughs> To, to nie jest dla dziadków. <laughs>
Tak je, to znaczy ta granica wieku tyś to je osiemnaście plus.
Jo.
Mhm. Okej, to jest też ciekawa rzecz. Znowu wracam do tego, jak my Kasiebie na to wzyramy i tak dalej, choć te pewno od tego uciekać, żeby my w ta dydaktykę nie popadali, ale nie jedny gadają, że kasiebska kultura by sobie miała tworzyć z myślą o tych no młodszych, żeby to do szkoły szło. No a ta książka, no ja ci użytk z tego, jak w szkole i tak nie wprowadzisz tego.
Tej dlaczego tworzyć cokolwiek dla jakiegoś użytku? Okej, są te rzeczy, które są tworzone po to, żeby były dydaktyczne, one są dla zadków, one są e, dla szkół. To jest e, fajne, to jest belno, ale kultura jest po to, żeby tworzyć tak, jak chce tego utwórca. To e, jeżeli tego nie czujesz, tej myślę, że to nie będzie, to nie będzie prawdziwa kultura. My mamy już rzece Przygody Remusa i to jest super, ale po co wicy?
Mhm. Jeśli sobie spytam o ta, ten smroczny klimat, bo akcja się dzieje na Nordze i ja mam taki przeświadczenie, temu chcę spytać, czy to kol ciebie ty się, bo ten wybier tej Mylezny Beka, tereju fikcyjny, jak no plac akcje, czy to był przetrowk, czy może te tyś wyczuło, że ta Norda je pewna bardziej smroczna jak pełni, bo mnie są na przykład parłanci w literaturze. Pełni to je Remus, gdzie tam są dechy, ale to są taci deści, ja ci można pokazać dzecom i one są farwne i piękne, a Norda to je Jan Drzeździon, to je twórz Smantka, gdzie ten Smantk to nie je taci duszk, ale to je ktoś, kto sobie może szeptać coś do, do ucha, a później to idziesz sobie powiesać, bo tak to wezdrzy w tej proze. I, i tam to je po prawdzie w tej doce łekrety ta Darżlebsko Puszcza to je, to je jeden wielki smrok. Czy dla ciebie tyś ta Norda jako przemowia, jak no ten plac mniej widny, a bardziej smroczny?
Do mnie przemawia Bałt. Ten czerny, ta czerno-zielona łeda, ona jest taka smroczna, ja myślę, że ona dywa ten smroczny klimat. I to y, blues dla tej ja to dał na Nordze, bo na pełni nie ma y, morza.
<laughs> Jeś, jeś tak dalek mnie nie zaślę, żeby gdzieś tam w grecki półostrów na przykład był nasz.
Wiesz. <laughs>
No a co do Bełtu, no to fajn też odciażenie jego, bo dla polskiego odbiorcy Bełt to są gofry we Wielkiej Wsi.
Jo, to też y, prawda.
Moim. Witam. Ja mu tam ta Szkoda amfibia, ta lila petlewo. I taka sprawa, bo ja była u jednego mechanika i on tam zazdrzył, bo pod maską trzeszczała, że, że tam je zderzać hadronów do wymiany, że to dwa tysiące on chce skasować, a te on je szkłeła obezdrzył, że tam są niby do oponów left dostu, to że tam cały układ kierowniczy do wymiany, a te jeś u innego mechanika była, bo mnie wsteczny nie, nie chodzi. No i on go że to tak musi być, że ja się nauczyć prosto jechać blues do przódku i no i ja się na tym nie zna ja.
Białyszko, spokojno. My so na tym znajemy.
Dobrzyńca, O K Serwis Lëzëno, Mariusz Słowi.
Halo? Andrzej, coś te chcę?
Gita to jest w krumie? To nie gadała płowoźno o tym remoncie.
Jo. Nie, nie, żadnego remontu nie, to tam nic nie musisz robić.
Jedno szczęście. Weź jak to jest w krumie, kupi nam baterię, bo w piloce padły, jo?
Bateria te chcesz, jo tu zarę wybierza, no lepsza bateria, jaką tu może naleźć.
Jo, i ta miska nama pankła z tego salotci nie idzie, jest tam ze cekło, a jo by so salotka zjadł. Weź tam jakąś miskę dobrą, taką, że jo, jo by so zjadł.
Miska tu masz tako, ale wielofunkcyjno, fejn, wigódno miseczka, także będziesz miał. Może nie do jedzenia, ale na inszy etap, ale będziesz miał. Jo, także pozdrówci z Remi, z Eskale. Dobrzyńca, salon Eskale, Remio. Chcę też rzec naszym obzyrnikom, że ten egzemplar to je darënk od autora, od Szymona Grota. No i chcemy go dać, prosto chcemy go podarować. Nie wiem komu, temu może zrobimy tak, że te napisz w komentarze jako smroczno krejamnota, może być fikcyjno, jeśli nie ma taci prawdziwi, jako smroczno krejamnota kryje so za ząbka w Łapalëcach, żeby my so z tej Nordy przenieśli pewno dali na pełni. Pisz ta w komentarze, no i uzdrzymy, kto tam ja ci bandze lajci zbierał i kogo my tam wybierzemy, żeby móc mu przekazać ta książeczka Szymon Grot, Jo, kryminał osadzony na Nordowych Kaszëbach, a Szymon Grot je dzisiaj naszym gościem. Bardzo sobie dziękuję.
To jest bardzo ważne, że nie swoją mroczną kryjemnota. Nie pisz ta, że was zdradzili swoją białką, czy coś takiego. To nie jest tego warte.
Bo jeśli nie dostaniesz książki i a już strata bardzo, <laughs> także jo, idzie o to, żeby reszyć swoja wyobraźnia.
Ja.
Uzdrzymy cię, czemu my też jakiś pisarski talenty wśród naszych webzerników.
Ja.
I to teli na dziś w dzisiejszej kawie i kuchu w Kaszëbë i Swiat. Naszym gościem był przebycia Szymon Grot, autor książki Jo. Ja jem Adam Hybel. Baro wam dziękuję. Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, żeby dawać paje w górę, komentować i dawać światu do wiedzy, że kaszëbskie media rozwijają się na YouTubie. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Kaszëbsczé media wrzucają wëższi bieg z O K Serwis Mariusz Słowi Lëzëno. Mechanika, klimatizacjô, wùlkanizacjô.
Energia do informowani dowona ma Akademia O Z E, która pomoże sobie zacząć karierę w odnowialnych zdrojach energii. Akademia O Z E kropka com. A tyś Ekobudowlanka, fotowoltaika, pompę ciepła, udatkowienie modernizację checie. Naje programy są dobrze wykończone i dzanka dobrzyńce. Solid Invest Poland. Wykùńczenia. W Kaszëbë i Swiat wszetko na glanc dzanka dobrzyńce, salonowi Eskale w Remidze nalezesz kachle, kranë, òmiwôlczi i wszetko do łaznie. Te wybieroś, łeni zamonteją. Remio Sobieścigo czterdzieści jeden.